Cześć, witamy Was na kanale Land Cruiser Adventure Club. Dzisiaj specjalne wydanie, bo specjalna okazja, wreszcie po latach, po czternastu latach doczekaliśmy się nowego Prado. O tym dzisiaj będzie nasza rozmowa. No dobrze, no to co? Zaczynamy. Podoba Ci się nowy Land Cruiser?
Naszą ocenę. Pewnie, że się podoba, ale wiesz co, tak powiedziałeś Prado, Prado, ale tak mało używa się tego określenia przy premierze tego samochodu. Jakoś tak bardziej media chyba niż, niż sama Toyota. No owszem, jest to następca Prado. Bardzo fajny, taki mocno oryginalny, trzeba przyznać. I tam, no, jeżeli ktoś twierdził, że, że Prado jest nudne, to teraz chyba nie może tak powiedzieć.
To może taka e, krótkie wyjaśnienie. To oczywiście jest e, moje wyjaśnienie subiektywne, bo nie znam do końca wszystkich szczegółów. Natomiast jedna z ważniejszych informacji przy okazji globalnej premiery jest taka, że dwieście pięćdziesiąt wjeżdża do Ameryki.
Tak.
Czyli na kontynent, na którym nigdy tego samochodu nie było.
Prado nigdy nie było.
Od zawsze był Land Cruiser, więc jest to pewnie jeden z ważnych elementów, żeby klientom w Stanach powiedzieć, że wjeżdża mały Land Cruiser, nowy Land Cruiser, młodszy brat Land Cruisera, więc być może dlatego ta nazwa troszkę uciekła. Prado cały czas będzie używane w Australii.
Mhm.
W Europie, zwłaszcza po tym dualizmie, kiedy mieliśmy Land Cruisera V osiem i Land Cruisera sto pięćdziesiąt, nazwa Prado była tylko przez chwilę yy, właściwie zarezerwowana dla wersji najprostszej, tej najuboższej. Więc troszkę się zrobił nam miszmasz taki komunikacyjny, jeśli chodzi o, o słowo Prado, Light Duty to już w ogóle gdzieś uciekło do lamusa.
Tak.
Natomiast po prostu jest to Land Cruiser dwieście pięćdziesiąt. My będziemy używać oczywiście, tak, jako fani, w dodatku subiektywni, tych różnych nazw wymiennie, ale na świecie po prostu jest nowy Land Cruiser i my wiemy, że jest to Land Cruiser z linii Light Duty Prado.
I też jeżeli oglądaliście tą prezentację, czy na żywo, czy później sobie na, na, na przykład na kanale YouTube, to tam padły takie słowa, że styliści, projektanci jakby mieli zacząć trochę od nowa budowanie tego samochodu. Tak jakby zro... tam było coś takiego, że, że zrobiliśmy taki reset, czy to może było na amerykańskiej prezentacji, już teraz nie pamiętam, ale zrobili taki trochę reset, żeby, mam wrażenie, troszeczkę oderwać się od kontynuacji tego wszystkiego i tak troszeczkę wrócić do korzeni, trochę zrobiono w stylu retro i ten samochód, gdyby był ciutkę większy, to równie dobrze mógłby być na przykład station wagonem, no bo jest duży, mimo wszystko ma prawie pięć metrów długości, ma taką potężną sylwetkę. No, na pewno nie jest to takie przejście jak na przykład ze sto dwudziestu na sto pięćdziesiąt, gdzie pewne podobieństwa widać, tak? Zwłaszcza przed liftingiem sto pięćdziesiąt. Tutaj mamy całkowicie nowy samochód i to jest chyba fajne, że mamy wreszcie coś absolutnie świeżego.
Zgadzam się w stu procentach.
Z dziewięćdziesiątki piątki na sto dwadzieścia był duży przeskok, jeśli chodzi o design. sto dwadzieścia była projektowana w Europie. Ze sto pięćdziesiąt, ze sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt był już o wiele mniejszy przeskok wizualny, co często myliło na początku osoby postronne, czy to jest sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt.
Mhm.
Mi się oczywiście osobiście sto pięćdziesiąt podoba i coraz bardziej mi się podoba z wiekiem, ale tu oczywiście jest znakomite odcięcie. Tak?
Mhm.
Jeśli chodzi o design, to jest to fantastyczne, jest to kanciak, nawiązanie do serii siedemdziesiąt, nawiązanie troszkę do serii sześćdziesiąt, zwłaszcza ta wersja z podłużnymi światłami i też ta z okrągłymi.
Tak, tak, tak.
Pięknie narysowany samochód, kanciasto, troszkę nawiązujący do konkurencji, czyli do, do Defendera i do Bronco.
Mhm. Tak.
Mamy taki klimat retro, vintage i styliści się tutaj znakomicie wpisali w ten nurt. Podoba mi się to przejście za, za drugim słupkiem do, do trzeciego rzędu, do trzeciego rzędu siedzeń.
Mhm.
No właściwie się nie ma do czego doczepić, tak? Nawet z tym, że ten tył na początku był taki dla mnie troszkę e, mało wyrazisty, ale już jak pokazały się zdjęcia prasowe, gdzie można sobie powiększyć, można sobie to wszystko przyjrzeć te, tym detalom, to faktycznie to wygląda dobrze. A najważniejsze jest to, że po prostu wygląda rasowo. Jest to rasowy terenowiec.
Tak, tak, wygląda naprawdę jak taka terenówka przez duże T. A to, co mówisz, że jest podobny do aut konkurencji, to fakt, nawet yy, chyba już pierwszego dnia po premierze pojawiały się takie porównania, że to sam zresztą yy, pisząc yy, o nowym Land Cruiserze wspomniałem, że tył trochę, przód trochę mi przypomina Defendera, ale to nie chodzi o to, że on przypomina stylistycznie, tylko zwróć uwagę, że ten przód nie jest już taki jednolity jak na przykład w sto pięćdziesiątce czy sto dwudziestce. Tu nie mamy jednolicie odciętego zderzaka. Nie, nie można tu powiedzieć, co jest zderzakiem, tylko mamy takie segmenty. Te segmenty, jak powiedziano na prezentacji, czy, czy napisano nawet w informacji prasowej, będzie można wymieniać po kawałku. Nie trzeba będzie całego zderzaka, jeżeli zostanie coś uszkodzone.
Mhm.
No i też widać, że tak jak zresztą e, zrobił Land Rover, e, że jest to przód dostosowany do dalszej rozbudowy, czyli to nie jest terenówka, która już jest skończona, to jest samochód, który dopiero się rozpoczyna.
Oczywiście. Także z każdej strony jest fantastyczny przód, bok, dach, który jest dwukolorowy, te relingi, tylna klapa, tylna, tylna szyba otwierana, tak jak, tak jak w sto pięćdziesiątce, żeby łatwo można było włożyć jakieś rzeczy do, do bagażnika.
Mhm.
Duża opona, poszerzenia, kolorystycznie odcięta ta czerń od dołu i potem kolor główny samochodu wchodzi powyżej.
Tak, tak.
Także no jest to fantastyczne. Nawet nie musimy być subiektywni, żeby powiedzieć, że jest to po prostu ładnie, ładnie narysowany, ładnie przygotowany samochód.
<laughs> No bo jest świetny, dokładnie. Jedyne, na co pewnie nie jedna osoba będzie narzekać, to właśnie na to, że klapa już jest tylko bez koła, tak? No bo nie ma, być może kiedyś będzie, ale chyba nie, wersji z kołem. Koło wylądowało już pod autem, tak jak w niektórych sto pięćdziesiątkach i sto dwudziestkach.
Więc z jednej strony nie mamy już aż tak klasycznej terenówki z tyłu, z drugiej strony jest to przydatne, e, przydatne, praktyczne rozwiązanie, tak? Ta klapa jednak też jest, też jest fajnym rozwiązaniem.
Zobaczymy jeszcze wersję na rynki bliskowschodnie.
Mm, myślisz, że może się coś zmienić?
Ciekaw jestem, co tam wymyślą. Może coś się zmienić.
Może tak.
Nigdy przy Land Cruiserze nie wolno powiedzieć, że czegoś nie ma, nie było, czy nie będzie.
A no, no, ale na razie, na razie, na razie tego nie ma, jasne.
Na razie mamy takie zdjęcie.
No a wnętrze, jak Ci się podoba wnętrze?
Yy, znakomite. Yy, oczywiście dużo jest zapożyczeń z Lexusa G X, który miał premierę dosyć niedawno, ale patrząc sobie z daleka na to akurat zdjęcie, gdzie mamy jakby widok z, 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 z pozycji pasażera w tylnym rzędzie, no wygląda po pierwsze premium, bardzo elegancko, bardzo schludnie to jest wszystko ułożone, a z drugiej strony no pięknie nawiązują do, do klasycznego Land Cruisera.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Bardzo fajnie. Mhm.
Zobacz, są tutaj y, y, te trzy uchwyty, y, tak jak w starych Land Cruiserach.
Uchwyty. Mhm. Mhm.
Piękne te koło kierownicy z tym prostokątnym y, miejscem, y, tak, na, na klakson, na poduszkę powietrzną.
W siedemdziesiątce tak było, nie? Mhm.
Dobrze wyglądają również te przyciski na kierownicy. Tutaj wszystko powinno być fajne, ergonomiczne. Super napis Toyota y, zamiast jajka. Y, dobrze porozkładane są te przyciski. Bardzo podoba mi się panel środkowy.
No jest świetny, panel środkowy.
I nawet jak sobie zobaczymy, tu jest takie zdjęcie, że dużo informacji na tym zdjęciu już widać.
Mhm. Tak, już nie trzeba nic czytać, po prostu widać, jakie są systemy, jaki jest napęd, chociaż H cztery F to jest...
Tak, to jest nowe oznaczenie. Dzisiaj się temu przyglądałem jeszcze dokładnie przed naszą rozmową, że mamy bardzo fajny przełącznik na reduktor, czyli mamy H cztery
Aha. A, H cztery F, czyli szyb, szybka jazda, jasne.
fast albo full, fast albo full.
Jakoś tego nie zauważyłem wcześniej.
Tak, H cztery L, czyli blokada centralnego mechanizmu różnicowego i po wciśnięciu i przekręceniu dalej mamy reduktor z włączoną blokadą międzyosiową.
Mhm. Mhm. A to widzisz, tu jest troszeczkę jeszcze, przepraszam, ci przerywam, ale ja też widziałem zdjęcie, że tu był przycisk centralnej blokady, czyli to jest wersja na Europę, a ja widziałem chyba zdjęcia na Stany, nie?
Może być taka wersja. Możliwe, tak, jest to miejsce. Tu oczywiście mamy przycisk tylnej blokady, yy, yy, tylnego mostu, yy, mamy kontrolę trakcji i mamy ten nowy przycisk S D M, czyli rozłączany stabilizator przedni.
Mhm. S T M.
Do tego pewnie jeszcze potem wrócimy. Yy, tu oczywiście mamy dźwignię do, do, do zmiany, yy, do zmiany biegów. Bardzo podoba mi się tutaj ta przestrzeń na kubki. Fajnie wycięta, tak troszkę inaczej.
Mhm, mhm.
Powinno to być, jest ładowarka indukcyjna i tutaj kolejne systemy, czyli D A C z crawlem,
Jest ładowarka indukcyjna, widzę. Mhm.
M T S, no i Drive Mode, czyli Eco, nie Eco, Sport i tak dalej, tak? I tutaj możemy przekręcać sobie tutaj dokładnie przy, przy ręku kierowcy.
I jeszcze mode select. Aha. I to wszystko znajduje się tuż pod ręką. I żadnego dotykowego macania tych systemów, tylko wszystko jest na guzik lub na pokrętło.
Na push, tak. Fajnie wygląda ten środkowy tutaj panel do klimatyzacji, także wszystko widać z góry, można paluchem, wszystko można ten.
Mhm. Guziki jak w samolocie. Mhm.
Urzekł mnie ten przycisk Audio Volume.
Tutaj, niż pod klimatyzacją.
A, a ja myślałem, że to jest zapalniczka.
<laughs> Ja dzisiaj się wszystkiego przeglądałem, urzekł mnie ten, ten, ten przycisk, także nawet bardziej jest on skierowany w stronę pasażera, żeby to pasażer obsługiwał muzyczkę.
<laughs> Aha. Mhm, mhm.
Tutaj są też kamery, te systemy yy, z lusterkami, z kamerami.
Mhm. Podobno wyższej jakości obraz będzie, nie? Bo w sto pięćdziesiątce był taki, powiedzmy, H D, a teraz ma być <laughs> bliżej cztery K.
No pewnie tak. Ale znakomicie wygląda właśnie przejście linii, która jest nad zegarami, na tablet.
Mhm.
On nie wystaje.
To jest jedna, tak.
On bardzo dobrze wygląda.
Mhm.
Oczywiście jest on podwyższony, nie tak jak, jak w starych, w aktualnych jeszcze starych wersjach Land Cruisera.
Mhm.
Faktycznie to już jest podniesione, ale nie powinien przeszkadzać kierowcy, nawet takiemu yy, yy, z takim wzrostem jak ja, yy, żeby tutaj zasłaniał yy, widok przed maską, także powinno być to całkiem fajnie. Fajnie są nawiewy. Jedne, jednej rzeczy mi tutaj brakuje, ale to pewnie już kwestia bezpieczeństwa. Czego by tobie brakowało z designu?
Uchwytu z przodu. <laughs>
Uchwytu <laughs> dla pasażera. Jakby tutaj był uchwyt, który, który by spełniał wymagania bezpieczeństwa, to po prostu byłby sztos.
No ale ma tutaj na słupku, powinien mu wystarczyć. <laughs> Tak, tak, tak.
Tak? Taki uchwyt jak w siedemdziesiątce, cykorłapka, tak?
Taka klasyka. Tak, tak, tak.
Podłokietnik oczywiście.
Te okrągłe nawiewy wentylacji też trochę jak w siedemdziesiątce wyglądają, nie?
Tak, no i super wyglądają te lusterka. Niby są prostokątne, ale jednak z tym ścięciem to też dobrze wygląda.
Lusterka, tak, kwadratowe, aha. Mhm.
Takie są masywne. Wydają się, że jak uderzymy w gałąź, to się bardziej chyba sosna przewróci niż, niż złoży lusterko.
Złożone stronę. <laughs>
No szyberda, tutaj te przyciski na górze, te wszystkie systemy bezpieczeństwa.
Mhm.
Lusterko pewnie będzie już z kamerą, czyli będziemy się zapakować pod sufit, żeby... A mimo wszystko...
Co w wyprawówce jest rewelacyjne.
Oczywiście, oczywiście. Wygodne chyba fotele, tak jak to się wydaje na zdjęciu, wentylowane. Na pewno to będzie komfortowo. Też i, i z tyłu dobrze to wygląda.
Z tyłu jest, widzę, też bogato, bo i jest y, ogrzewanie, i jest wentylacja kanapy, jest trzystrefowa klimatyzacja, więc z tyłu będzie e, bardzo wygodnie. Tam widziane jest sporo przycisków, e, co oznacza, tak, tak, tak.
No i dużo przestrzeni po złożeniu.
I tutaj widzę, są składane elektrycznie chyba e, siedzenia trzeciego rzędu i gniazdko dwieście trzydzieści, nie?
Tak, tutaj do podłogi.
Tutaj jest, ra-, raczej to jest gniazdko dwieście trzydzieści voltów.
Tak wygląda. Tak, czyli przedwornica jest na pokładzie, podłoga prawie na płasko, więc w sumie prosty materac i możemy spać jak w normalnej wyprawówce.
Mhm. I to, co mi się bardzo podoba we wnętrzu, to nie tylko jego kształt, bo on jest taki fajny poziomy, taki nie ma jakichś kształtów, tylko po prostu poziome takie linie, ale to, co chyba najbardziej, to to, że tam nie ma chyba nic dotykowego. To, co najważniejsze, no bo wiadomo, tam być może radio, jak będziemy chcieli zmienić, to dotykowo, ale zauważ, że praktycznie całe auto obsługujemy tutaj guzikami.
No poza tabletem, tak? To, to tablet musi być, tak?
Tak, tak, tak. No.
Nie skupiamy się na razie na zegarach, zobaczymy, co to będzie później już w, w realnym samochodzie, ale też wygląda, że po prostu jest dobry, dobrej jakości tablet i będzie pewnie wiele informacji do, do ustawienia pod siebie, tak?
Mhm.
Żeby tam zmieniać kolory, ekrany, widok na tych ekranach, tak jak już w nowoczesnych nowoczesnych samochodach. Niewiele wiemy jeszcze na razie o technice. Wiemy najważniejsze. Cały czas rama, reduktor, napęd na cztery koła.
Rama.
To, co mówimy Wam już od dawna. Trzy najważniejsze atrybuty samochodu terenowego. Rama, reduktor i napęd na cztery koła. O S D M już mówiliśmy, czyli tym odłączanym stabilizatorze. Te wszystkie systemy z sto pięćdziesiątki, z dwusetki, trzysetki też są na, na pokładzie. Z tyłu sztywny most, z przodu niezależne zawieszenie.
To ważne, bo pojawiły się w sieci, zresztą sam przy premierze Lexusa G X e, puściłem gdzieś taką plotkę, że z tyłu jest zawieszenie niezależne. Nie jest niezależne, jest sztywny most, to już sprawdziłem. Zresztą było widać e, cały przekrój ramy na amerykańskiej prezentacji Land Cruisera. Była pokazana rama i było ewidentnie widać, a zresztą jak się e, przyjrzycie dobrze niektórym zdjęciom z tyłu, to też będzie widać, że jest tam główka mostu, nawet korek spustowy przy moście, więc jest to konstrukcja zawieszenia dość podobna, konstrukcja układu jezdnego i ramy jest dość podobna do sto pięćdziesiątki, tak jakby jeśli chodzi o, o koncepcję, tak, no bo wiadomo, że pewnie części nie są zamienne, ale, ale koncepcja pozostaje dokładnie taka jak w sto pięćdziesiątce, więc, więc jeżeli cenicie sobie ten kompromis pomiędzy jazdą w terenie a jazdą na szosie, no to dwieście pięćdziesiąt jest idealna i, i nowość też elektryczne wspomaganie kierownicy.
Mhm. Idealne rozwiązanie.
Ktoś może powiedzieć, że źle, z drugiej strony po pierwsze nic nie cieknie.
A po drugie do systemu, dokładnie, tak.
<laughs> Po drugie systemy bezpieczeństwa, tak, system bezpieczeństwa, e, asystent utrzymania pasa ruchu i być może nawet może być jakiś system, który przy gwałtownym manewrze gdzieś tam pomaga kierowcy, e, tak jak ma to miejsce w Corolli.
Ciekawe, jak to się będzie sprawdzało w terenie oczywiście, bo to będzie jakaś tam nowość, ale yy, dużo czasu ten samochód będzie spędzał jednak na drogach utwardzonych i tamta komfort jazdy, bezpieczeństwo, na pewno kierowcy to docenią.
No oczywiście.
Yy, z nowości jest nowa skrzynia automatyczna ośmio, ośmiostopniowa, także to może być bardzo fajne, a silnik na Europę i w tym na Polskę znany, czyli dwa i osiem litra turbo diesel, ten, który też, też jest aktualnie w sto pięćdziesiątce.
Ośmiobiegowa. I to jest ten sam G D F E V, czyli ten, co mamy też w sto pięćdziesiąt i w Hiluxie.
Na inne rynki będą inne, inne silniki, między innymi benzynowy na, na Amerykę, no ale to już jakby inny kontynent.
Być może w przyszłości pojawi się hybryda, jeszcze tego nie wiemy, bo na razie to wiemy, że diesel ma być zelektryfikowany, to znaczy tam będzie dołożony układ mild hybrid, czyli miękka hybryda czterdziestoośmiowoltowa, która prawdopodobnie będzie pomagała głównie przy systemie start-stop, przy wyłączaniu silnika, przy jakichś niskich prędkościach, pewnie tylko w trybie eco.
Mild Hybrid. Mhm.
Natomiast hybryda jest moim zdaniem tutaj ciekawa, bo to jest z tego co wiem, hybryda taka mniej więcej jak w Lexusie R X pięćset H i w Tacomie, czyli to nie jest taki napęd jak w RAV cztery, gdzie silnik elektryczny jest z tyłu, tylko silnik elektryczny zastępuje sprzęgło i on jest w skrzyni biegów, przy skrzyni biegów Więc taka hybryda jakby powoduje to, że nadal korzystamy z klasycznego układu przeniesienia napędu z dwóch wałów przedniego, tylnego i mostów, a nie z dodatkowego silnika elektrycznego.
W Tacomie też już jest. No i bardzo fajnym rozwiązaniem jest wersja First Edition. Tutaj muszę powiedzieć, że e, inżynierowie i, i designerzy stanęli na wysokości zadania, znaczy przygotowali e, na otwarcie samochód z pięknymi światłami okrągłymi.
Mhm.
Nawiązanie do czterdziestki, do siedemdziesiątki, do F J Cruisera. Nazwali to First Edition, nazwali to, dali to fajny kolor, dwukolorowe nadwozie z białym dachem, znaczy kolorowe nadwozie i biały dach.
Mhm.
Znakomicie to wygląda, ale od razu pokazano wersję, nazwijmy już ją standardową, czyli z takimi wąziusieńkimi, prostopadłymi światłami LEDowymi, co też mi się bardzo podobają.
Standardowo. I ona też jest świetna. Ja nadal nie wiem, który mi się bardziej podoba.
I, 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 i oczywiście zamówię First Edition, no bo nie może być inaczej, ale nie, nie ukrywam, że wersja standardowa bardzo mi się podoba i wygląda po prostu rewelacyjnie, zwłaszcza w tym kolorze, który był tutaj komunikowany na otwarciu.
Też fajnie wygląda. Mhm.
No, po prostu, po prostu bajka.
Ale z tego co rozumiem, te okrągłe światła po wyprzedaniu First Edition znikają, tak?
Zobaczymy, jak to Land Cruiser.
Też nie wiadomo, no tak.
<laughs> To kwestia,
Klienci powiedzą, że chcą te, to będą mieli te.
kwestia oczywiście klientów, potem będą liftingi kolejne. Ciekaw jestem, jak ta generacja się utrzyma, jak długo się utrzyma, no bo poprzednia, czyli jeszcze aktualna sto pięćdziesiąt, to jest bardzo długi czas, to jest czternaście lat na samochód, to jest czas życia bardzo długi, ale ten samochód spokojnie wytrzymał te czternaście lat, tak?
Mhm. Tak, tak, to jest bardzo dużo. Mhm.
On cały czas jest jeszcze aktualny i można, i można sobie jeszcze teraz kupić, na wyprzedaży nawet w Polsce.
Tak, cały czas jest dobrym autem, tak. Mhm, mhm.
Tak to zawsze bywa na, na łączeniu starego modelu z nowym, wyprzedaże są, więc ci, którzy chcą sobie kupić sto pięćdziesiąt, to jest to bardzo dobry moment, żeby jeszcze aktualny model kupić, albo poczekać do października. Od października w Polsce rusza ją zapisy na, na ten samochód. Ja na pewno będę jednym z pierwszych, którzy tam ustawią się w kolejkę.
Znając cenę Land Cruiserów, to jak dzisiaj kupicie sto pięćdziesiątkę, to za rok sprzedacie ją z zyskiem, więc będziecie mieć więcej pieniędzy na dwieście pięćdziesiątkę.
Tak, tak może być. Właśnie, a propos cen. Ceny w europejskich nie znamy, nawet nie, nie blado nie, nie wiemy, jakie mogą być.
<laughs> Nie znam.
Natomiast Ameryka gdzieś poza, poza oficjalnym kanałem komunikuje cenę pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
Ale oni powiedzieli na prezentacji chyba, że poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów wersja bazowa będzie kosztowała.
Tego nie pamiętam, natomiast dziennikarze amerykańscy podkreślali, że jest to mid fifty thousand dollars i to się właśnie na rynku amerykańskim sytuuje konkurencyjnie do Bronco.
Poniżej? Mhm. No, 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 no. Aha, aha, aha. Mhm. Około. Mhm. Mhm.
Także na pewno to jest ten sam klient docelowy.
No tam jest większa konkurencja też, nie? Jeśli chodzi o takie samochody. U nas tak na dobrą sprawę, jak ja sobie pomyślałem, to nie ma drugiego takiego samochodu. No bo tak, mamy, mamy, no dobra, ale to jest, wiesz, już taka terenówka, terenówka.
No i Ineos Grenadier.
No chciałbyś jechać Ineosem daleką wyprawę, czy, czy Land Cruiserem, tak? Druga sprawa, Jeep Wrangler, no tylko hybryda, tak?
Land Cruiserem oczywiście.
Nie każdy chce hybrydę, nie każdy chce terenówkę łażącą już bez <laughs> przebudowy dwie i pół tony. No i co, Suzuki Jimny, które jest maleńkie i, i nie ma konkurencji.
No i czego też nie ma.
No G-klasa też już praktycznie nie istnieje, więc Land Cruiser sto pięćdziesiąt już jest bez konkurencji, a ten jest, jest jeszcze bardziej bez konkurencji.
Nie ma ko. Pozamiatał na starcie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Umówmy się.
I fajne jest to, że też zwróciłem na to uwagę, że przecież y, zrobienie dwóch różnych lamp, dwóch różnych przodów, to wymaga jednak e, trochę zachodu ze strony producenta, bo to jest homologacja chociażby, tak?
Oczywiście.
E, wbrew pozorom to nie są tanie rzeczy i nie są to rzeczy proste. I więc to, że Toyota robi e, dwie wersje samochodu, tak naprawdę takiego samego, tylko z różnym przodem, e, tylko po to, żeby fani mogli wybrać sobie taki lub taki, to też jest super.
Ja myślę, że te lampki będą wymienne, bo one generalnie mają ten sam tutaj. Musi być obrys, tak?
No ale jednak to są inne reflektory, tak?
Tak, ale to jeszcze raz. Brawa, brawa, brawa za ten design. Bardzo się cieszymy, że tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, no to nasze pierwsze wrażenia yy, na temat tego samochodu. Jesteśmy ciekawi Waszych opinii. Oczywiście to, co możecie powiedzieć na temat tych kilkunastu, kilkudziesięciu zdjęć, jakie pojawiły się w necie i z prezentacji. Także obejrzyjcie, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o nowej dwieście pięćdziesiątce.
Ale nie zapominajmy, że takim wstępem do premiery dwieście pięćdziesiąt jest nowa siedemdziesiątka. Nowa, nie nowa, bardziej stara niż nowa, ale jednak wyglądająca bardzo świeżo. No ja jak popatrzyłem na ten samochód, to na początku mówię, ale zaraz, przecież nikt nic nie mówił o liftingu siedemdziesiątki. Nawet wysłałem Ci od razu wiadomość, co, co to się stało. Myślałem na początku, że to prototyp. Owszem, jest to nadal jeszcze prototyp, ale już dokładnie tak będzie ten samochód wyglądał.
Mhm.
Pokazano też w Australii wersję pick-up, jeżeli nie widzieliście, bo e, tylko kombi pokazano podczas premiery globalnej. E, no i tak, jest pick-up z długim, z długą kabiną.
Jest, jest double.
No i jak się tak przyglądałem detalom, to zakochałem się w tym samochodzie na nowo.
Znaczy tutaj to jest tak, to jest tak i dużo i mało.
Tak, tak, dokładnie.
Yy, bo na początku to tak można przejść obok tego samochodu, potem nagle patrzymy, ale halo, halo, tutaj jest przód, troszkę się zmieniło.
Mhm.
Na najpiękniejszym detalem to oczywiście jest powrót, po, powrót wystającego kierunkowskazu.
Re-, dokładnie. Wystające kierunkowskazy.
No to jest oczywiście sztos. Lampy tutaj LEDowe, okrągłe z przodu, prawie jak tuningowe. Yy, bardzo fajna ta, ta maskownica do grilla z napisem Toyota. Yy, troszkę tutaj inna maska, ale generalnie no Dobra wiadomość jest taka, że dalej ten samochód będzie produkowany, a jeszcze lepszą wiadomością jest to, że pod maską wyląduje nowy stary silnik.
Dalej będzie. Dokładnie.
Nowy stary silnik, czyli, czyli rzędowa, rzędowy turbodiesel, który znamy z, z Prado i z Hiluxa, co pozwala
<laughs> Konfigurować z automatem.
to raz, że z automatem, ale dwa, ma po, pomóc powrócić temu modelowi do Japonii.
Japonia, tak.
A tam już bardzo blisko, przynajmniej naszym, naszym zdaniem, do Europy.
Do Europy. <laughs> Naszym fantazjom.
Panowie, inżynierowie, no jak już z Japonii, to kierownicę na drugą stronę, dokumenty tam, gdzie trzeba i siedemdziesiątka wraca na kontynent europejski, no i właściwie podbija pustynię.
No ten samochód jakby wrócił, jakby wrócił na rynek europejski, to chyba trzeba by było wszystkie pieniądze wydać na wszystkie, jakie będą dostępne w salonie, <laughs> a później tylko sprzedawać.
Wszystkie służby, policja, wojsko, e, energetyka, ratownictwo, e, wszystkie, absolutnie wszystkie służby kupują te samochody.
Tak, tak. No dla służb nie wyobrażam sobie lepszego auta w tej chwili. Owszem, służby jeżdżą różnymi samochodami, niektórzy, niektóre potrzebują po prostu pick-upa. U nas raczej taki australijski pick-up by się nie pojawił, ale takie kombi jak siedemdziesiątka, no, no to no nie ma takiego auta, tak? Po prostu nie ma drugiego takiego samochodu w ogóle na rynku europejskim, bo jeżeli mówimy o Gelendzie, to pewnie są to jakieś kosmiczne pieniądze, a tutaj kawał solidnego wozu. No i to co fajne, że ten samochód z-, jest nowocześniejszy tylko w detalach, tak? Czyli minimum systemów bezpieczeństwa, te, które są jakby najważniejsze. Zresztą te systemy bezpieczeństwa, nie myślisz, że to też może być taki trochę kroczek w kierunku Europy? Przecież Europa wymaga pewnych systemów.
Zaczęła Australia, zaczęła Australia, bo mało też nie, nie zamordowali siedemdziesiątki w Australii, no ale jednak, jednak tutaj systemy bezpieczeństwa zostały zaimplementowane i ten samochód, <laughs> ha, się będzie jeszcze z dziesięć piętnaście lat, jeszcze ze dwa faceliftingi yy, pewnie przeżyjemy.
Dokładnie. Z tego tylko powodu, tak.
Także cieszymy się podwójnie.
Mhm.
Nowa dwieście pięćdziesiąt i siedemdziesiątka po kolejnym liftingu, no czego chcieć więcej w sierpniu. Znakomity środek wakacji.
I świetny przyszły rok, no bo te samochody już pojawią się na ulicach.
Zresztą się zjeżdżać. Także zapraszamy Was serdecznie też na stronę w w w kropka land cruiser kropka p l. Jest już artykuł o dwieście pięćdziesiątce, jest też artykuł o siedemdziesiątce. Można czytać, można oglądać. Jest też nowy artykuł o wyciągarce, którą Marcin montował, testował i również zrobił film poradnikowy, jak bezpiecznie używać wyciągarki. Także wchodźcie na stronę, zapraszamy Was serdecznie, wchodźcie na YouTube'a, wchodźcie na wszystkie te nasze social media, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Prosimy o subskrypcję, bo myślę, że to pójdzie w dobrym kierunku, jeśli każdy, chociaż kto jeszcze nie zasubskrybował, to jednak kliknie ten dzwoneczek i dokładnie.
Zbliżamy się do tysiąca. Zaczynaliśmy raptem dwa miesiące temu przy liczbie około trzystu subskrybentów, teraz mamy prawie tysiąc, więc jak wybije tysiąc, to coś wymyślimy.
Mhm. To będzie taki dzwon. <laughs>
<laughs> To coś wymyślimy.
Jasne.
Także dziękujemy, zapraszamy na kolejne filmy. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie.